Będziemy prezentować to, co najcenniejsze w województwie opolskim, to, co nazywamy opolską marką. Jak się zastanawiamy, jak się tworzy, jak się rodzi marka, to pewnie każdy z nas ma swoją odpowiedź na tak zadane pytanie. Czy marka to jest to, co nas zachwyca tu i teraz? To, co nam się podoba w tym momencie? Czy to jest coś, co kojarzy nam się z czymś trwałym, z dobrą jakością, z czymś przemyślanym, z czymś perspektywicznym? I my, jako pracownicy Urzędu Marszałkowskiego, kapituła Opolskiej Marki, raczej skłaniamy się do takiego traktowania Opolskiej Marki, że wiemy, że nasi przedsiębiorcy, nasi twórcy, którzy myślą o produkcie, o usłudze, o swojej aktywności, właśnie bardzo często starają się podejść w sposób wyjątkowy i twórczy. Chciałbym tak naprawdę dzisiaj uhonorować tych, którzy mają wielki potencjał intelektualny do tworzenia marki.